Dobry wieczór Państwu. Zapraszam wszystkich na dobranockę dla domorosłych, czyli najnowszą królewnę Ś. W mieście Ci mieszkała wraz z rodziną studentka Ś. Tatuś i mamusia Ś byli ogólnie szanowanymi obywatelami miasta Ci. I żyliby sobie jeszcze długo bardzo i szczęśliwie, gdyby nie...
Znowu oblałaś egzamin i to już piąty w tym semestrze. Poczekaj, przyjdzie ojciec, to ci pokażę.
Co?
Nie wyprowadzaj mnie z równowagi, ty wyrodne dziecko.
Miałaś na myśli urodne dziecko.
Za karę będziesz oglądała przez cały tydzień nasz program telewizyjny.
O Boże, za co, za co?
Za tych, co na morzu, gówniaro, jeszcze masz czelność pytać?
Errarum humana est, jak powiedział pewien Rzymianin.
O, dosyć tego. Ty śmiesz przy mnie, matce, używać łaciny? Nie, nie ze mną te numery, koniec. Ani jednego centa ode mnie nie dostaniesz, cholera ciekawe, za co kupisz sobie dżinsy. A teraz won przed telewizor.
W taki oto sposób biedna studentka Ś miała odpokutować za błędy młodości. Kara była okrutna. Ś bladła i mizerniała z każdym dniem, aż pewnego razu przebrała się miarka. Dziewczyna wyszła z domu oraz z nerw i dotychczas nie powróciła. Tak przynajmniej brzmi oficjalny tekst listów gończych. Biedna Ś, zmuszona warunkami, ostatnią resztką silnej woli uciekła. Jak myślicie? Dlaczego? Od rodziców? Nie. Od programu polskiej telewizji.
Ach, nareszcie czuję, że zaczynam nowe życie. Sama w tym lesie. Czy może być coś wspanialszego od przyrody? <gasps> O, jakaś chatka, tralala, kto też tam może mieszkać? Może siedmiu krasnoludków? To byłoby świetnie. Siedmiu chłopa w domu. Zaraz, zaraz, czy to dobrze? Przecież gdzie chłopa siedem, tam klepiem biedem. Ale spróbuję. Zapukam.
Jednak nikt nie odpowiadał na pukanie. Zaciekawiona Ś nacisnęła ostrożnie klamkę. Drzwi otworzyły się z przeraźliwym skrzypieniem.
Oczom jej ukazał się następujący widok. François zresztą, albowiem było to wtorkowe przedpołudniowe powtórzenie przygód dzielnego policjanta i eksgalernika. Si jednym susem dopadła telewizora i wyłączyła go. W ustach zmieła ordynarne przekleństwo, którego cytować tutaj nie będziemy. Następnie w myśl zasad wpojonych jej w studium wojskowym przystąpiła do penetracji terenu.
Uuu, jaki bałagan! Jak widać, nie pomyliłam się zbytnio. Co prawda nie ma tu 7 krasnoludków, ale prawdopodobnie mieszka tu 3 wyrośniętych dryblasów. Świadczą o tym 3 pary brudnych kalesonów, rozmiar 48.
Zabrała się przeto za porządki. W końcu zmęczona osunęła się na fotel. I wtedy wzrok jej spoczął na stole. Przez moment zawrzała w niej krew. Patrzyła jak zahipnotyzowana na leżące tam przedmioty. Kierując się instynktem poznawczym, powoli ruszyła ku stołowi. Nie będziemy teraz zajmować się Ś, bo oto właśnie do samotnego domku zbliżało się trzech mężczyzn i sądząc po rozmiarach i wyglądzie, byli to jego lokatorzy. Już są coraz bliżej i bliżej, aż naturalną koleją rzeczy otworzyli drzwi i znaleźli się w znanym zarówno nam, jak i słuchaczom wnętrzu typu M3 z ogródkiem. Zresztą bez ogródek zaś odezwał się najstarszy z nich w następujące słowa.
Cholera, ktoś tu był! Złodziej chyba. Patrzcie, nie ma naszych kalesonów, a dałbym głowę, że leżały pod krzesłem elektrycznym. Jeszcze rano. Cholera, gdzie moja marihuana? Tytoń i fajka? Jeden na stole.
O! Ktoś pociągnął z mojej butelki!
Cholera! To leżał mój francuski kopulatorek! Oj, to ja teraz pocznę! O, ja biedny, nieszczęśliwy! Łe!
Zaszlochał tragicznie. Stopniowo humor mi się jednak poprawił, a byli już zupełnie zadowoleni, gdy znaleźli w kuchni gorący obiadek. Cofnijmy się jednak trochę w czas. Otóż studentka Si zdążyła uwarzyć krasnoludkom pożywnej strawy, a potem zmęczona i wyczerpana wysiłkiem poszła do drugiego pokoju. Stały tam trzy łóżka. Położyła się przeto na pierwszym, ale było niewygodne, wobec czego przesiadła się na drugie. Ale i to zawiodło jej oczekiwania, aż zrezygnowana zasnęła dopiero na ostatnim.
Spała już smacznie i głęboko, kiedy trzech wyrośniętych krasnoludków weszło do spowitej mrokiem sypialni. Oto co powiedziały one.
Ej, ktoś był w moim łóżku!
A, i w moim też!
Cholera, chłopaki! Gasimy światło i spać!
I żyli sobie razem długo i szczęśliwie bardzo. Na ich weselu byłem, wódkę piłem i marihuanę paliłem. A teraz rozbieramy się powolutku, kładziemy się do łóżeczek i śpimy. Dobranoc Państwu.